Szanowni Państwo, w piątek premier ogłosił stan zagrożenia epidemicznego. Stosujmy się do zaleceń rządu, stosujmy się do oficjalnych zaleceń ministra zdrowia. Nie słuchajmy plotek, sensacji, nie przejmujmy się fake newsami. W powiecie mikołowskim nadal nie ma potwierdzonego przypadku zarażenia koronawirusem. Jest kilka domostw, mieszkań objętych kwarantanną z tego powodu, że nasi mieszkańcy wrócili z zagranicy. Pan sekretarz powiatu poda zasady ogólne, jak kontaktować się ze starostwem, z naszymi jednostkami, żebyśmy po prostu ten czas wspólnie przeżyli jak najlepiej. Natomiast uświadommy sobie również, że są ważniejsze sprawy niż pozwolenie na budowę, wyrejestrowanie samochodu czy tym podobne rzeczy. Urzędnicy pracują, natomiast może być kilka dni zwłoki w tych sprawach. Wierzę w to, że wspólnie stosując się do tych zaleceń, przetrwamy ten czas, osłabimy działanie wirusa i wyjdziemy z tego jak najmniej poszkodowani. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i do usłyszenia.